Hej, z tej strony Paqul i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Command and Conquer Red Alert w edycji odświeżonej. Dobra, przejdziemy sobie dzisiaj do drugiej misji we Francji w, z dodatku Aftermath dla Sowietów, gdzie idziemy na dżumę. No i pamiętamy z poprzedniego odcinka, że ta misja będzie się znajdować w budynku, właściwie w podziemiach właściwie. Nasz szpieg donosi o nowej technologii, nad którą pracują alianci. Stalin chce ją zdobyć. Ukradnij prototypowy pojazd przy użyciu Wołkowa i zadbaj, żeby nie byli w stanie go odtworzyć. Po, skra- po skradzeniu planów pojazdu zniszcz zakład produkcyjny i odstaw Stalinowi jego nową zabawkę. Nie zawieź nas. Okej, czyli wygląda na to w ogóle, że dodatek Aftermath dzieje się w czasie, kiedy jeszcze kampania, ta właściwa, ta główna kampania Red Alerta się nie zakończyła, nie? Ponieważ mamy tutaj wzmiankę o Stalinie. Dobra, co musimy zrobić? Ukraść prototypowy pojazd przy użyciu Wołkowa i zadbać, żeby nie byli w stanie go odtworzyć, czyli wykraść albo zniszczyć e, informacje na ten temat. Po skradzeniu o, planów, tak, plany musimy wykraść. E, pojazdu zniszcz zakład produkcyjny i odstaw Stalinowi jego nową zabawkę. Dobra, czyli będziemy musieli jeszcze wysadzić zakład. Dużo, dużo, dużo <laughs> zadań. No dobra, ale zobaczmy sobie, jak to wyjdzie.
Reinforcements have arrived.
Okej, czyli mamy tutaj Wołkowa i mamy tutaj psa.
Reinforcements have arrived.
To pies sobie pójdzie tu, a Wołkow sobie pójdzie tu. Zobaczymy, co nas czeka. Dwoma jednostkami nie powinno być jakoś super trudno. Oho. Dobra. Nie wiem, co to robi jeszcze. Okej, ale dobra wiadomość jest taka, że, że pies tak samo, podobnie jak Wołkow, może przejmować ee, budynki. Znaczy budynki w sensie takim, że mm, może przejmować ee, nie budynki, tylko konsole sterujące. Dobra, ale w ogóle co ja zniszczyłem? Aha, tutaj mamy... Tutaj mamy jakieś wsparcie, a tutaj mamy to chyba zniszczyć, chyba, nie wiem, dobra, tutaj dalej nie wiemy, co jest. Dobra, to spróbujmy sobie najpierw po wsparcie i zobaczymy, jak to się skończy. Hmm, mam nadzieję, że nie najgorzej. Weźmy sobie, zobaczmy, co ta konsola robi. Awaria zasilania. Zasilanie zapasowe włączy się za pięć minut. Okej, czyli mamy na coś, mamy pięć minut. Nie wiem dokładnie jeszcze na co tak naprawdę. Ale na... Aha, i tracimy mapę całą. To trochę mniej dobrze.
To dużo, to bardzo niedobrze. Okej, ale mamy tutaj dalej podświetlonych e, tych, tych żołnierzy, którzy tam są, mimo że nie mamy zasilania. Aha, tu mamy czołgi, ale te czołgi chyba są puste. O, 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 nie. W sumie może zasilania... Okej, myślałem, że... Myślałem, że to nie będzie działać, jak nie ma zasilania, ale widzę, że jednak działa. Więc trochę słabo. Dobra, spróbujmy sobie ich tutaj odbić, zobaczymy, jak nam to pójdzie. W pierwszej kolejności, aha, niestety, ale widzę, że nie poszło nam to najlepiej, ponieważ nam ich wszystkich tutaj wykończyli. Szkoda. Awaria zasilanie. Zasilanie zapasowe włączy się. Znajdź i ukradnij plany pojazdu. No dobra. Okej, no to straciliśmy w takim razie... Aha. Nasze jednostki. No, zostawcie Wołkowa. Dobra, widzę, że oni w ogóle na Wołkowa się rzucają, więc to jest też dość ciekawa zależność. Kurczę, tak chodzę dość chaotycznie po tym budynku. Myślę, że powinienem sobie jakąś metodykę wypracować. Ja sobie tak po prostu biegam. Wołkow widzę, że się regeneruje. Więc to jest też dobra wiadomość. Dobra, gdzieś dotarłem. Gdzieś dotarłem, nie wiem gdzie i co to robi, więc na razie powinienem, myślę, się wstrzymać. Oho, widzę jakieś tutaj promieniowanie. Nie wiem jeszcze, co to jest. O, profesor Einstein, to wiemy, jak zginął profesor Einstein teraz. Zasilanie zapasowe włączowe. No. Dobra, podejdźmy sobie psem do konsoli w każdym razie. Okej, czyli włączyłem sobie... Włączyłem sobie zegar, niestety niechcący. A, Wołkow, uciekaj, pies, ratuj Wołkowa. Dobra. Czyli z tego, co widzę, <laughs> utrudniłem sobie. Przeciążenie krytyczne, stopień rdzenia za czterdzieści pięć minut. Dobra, czyli mamy na rozwiązanie tej misji czterdzieści pięć minut czasu. Nie dostałem żadnych posiłków niestety, bo, bo tak, bo tak to rozegrałem. Wołkow nam się leczy sam, a psa mi zabiją. Dobra, trochę słabo. Został nam sam Wołkow. Spróbujmy przebiec Wołkowem tam do góry, może się uda. No trochę słabo. Ale wiadomo, cyberpsa to można sobie zbudować Marka drugiego, jak Mark pierwszy za, zawiódł. Nie wiem, nie wiem. Aha, tutaj było to pomieszczenie chyba z czołgami. Wow, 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 to jest ten. Wieżyczka. Dobra. Spróbujmy w takim razie znaleźć miejsce, gdzie...
Miejsce, gdzie będziemy mieli e, te plany wykraść, bo skoro mamy już zegar odpalony, to nie jest to do, do końca dobra informacja dla nas, ponieważ musimy się śpieszyć. No ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tutaj znowu coś nacisnąłem. Rozumiem, że chyba te konsole, aczkolwiek nie jestem pewny w stu procentach, wysadzają nam te wieże. Okej, tutaj mamy kolejną konsolę. Ale tak mi się wydaje, tak, to były chyba te, te początkowe konsole, które wyłączały zasilanie, więc okej. Że tutaj znowu biegnie trzech ludzi, ludzi z przeciwników. Zobaczymy, jak pójdzie wołkoło, wo, Wołkow. Okej, widzę, że jednak pies był bardzo przydatny. Eee, dobra, spróbujemy zniszczyć tą wieżę w jakiś sposób, ale na razie musimy się spróbować dostać do wykradzenia tych planów. Tam po lewej stronie pamiętamy, że ich nie by-, że ich nie było.
Minutes remaining.
Okej, zostało nam coraz mniej czasu. Dobra, tu widzimy jakichś naukowców. Zobaczymy, co nam dają, dadzą te konsole. Okej. Przeniknij do centrum badawczego, czyli tutaj mamy centrum badawcze. Aha, na końcu mapy, no kto by się spodziewał. No widzę, że Wołkow sobie daje radę, strzelając pojedynczo do przeciwników. Może jak ich się zrobi nieco więcej. No i w miarę szybko się leczy, to jest dobra informacja. Dobra, właźmy do tego, do tego centrum badawczego, wykradajmy plan, ponieważ mamy już trzydzieści osiem minut tylko. Okej. Plan został wykradziony, mamy, mamy pełno życia, to dobrze, szkoda tylko, że nie wiedziałem tego wcześniej, to bym mógł a, mieć dalej psa. No ale pies się nam nie leczył chyba w żaden sposób z tego, co pamiętam. Albo być może się leczył, tylko tego nie odnotowałem. Dobra, ale plany wykradzione, usuwanie wszystkich danych, więc pierwsza część misji właściwie zakończona. Czy właściwie nie tylko pierwsza część misji, ale właściwie pierwsza i druga, ponieważ tutaj już wysadzamy budynek, tutaj też jest... Aha, tutaj jest miejsce związane z tymi, z wieżyczkami. Okej, i widzę tutaj, że ta konsola chyba niszczy tą wieżę tu, albo ta konsola niszczy tą wieżę tu. Nie, nie, nie. Ta konsola pokazuje, pokazuje to centrum badawcze. No dobra, więc sobie tutaj może odkryjemy nieco, chociaż mamy trzydzieści sześć minut. Nie wiem, czy zdążę przez te trzydzieści sześć minut. Stąd przyszliśmy za pierwszym razem przed wyłączeniem zasilania. Trochę nie bardzo pamiętam, czy było tutaj też coś konkretnego, co powinniśmy wziąć pod uwagę, czy też nie. Więc dlatego wolę... Okej, tutaj była też jakaś konsola. Wolę tutaj podejść na wszelki wypadek drugi raz.
Dobra, tutaj był sam start, tutaj nie było nic ciekawego, a nawet jeżeli coś było na jakieś komputery czy coś, to na pewno pod nie podszedłem i kliknąłem je. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, wydaje mi się, że możemy sobie już iść tam na dół. Tutaj mamy całą mapę odkrytą. Więc teraz musimy się, podejrzewam, dostać do tych zielonych budynków i zobaczyć, jak to się skończy. Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze to całe pomieszczenie. Wydaje mi się, że poszedłem to zupełnie źle. Nie powinienem to iść w ten sposób. Powinienem, podejrzewam, to zagrać w jakiś inny sposób. Nie wiem, może na samym początku powinienem przyjść tutaj do centrum techni- technicznego i wykraść plany. Ale nie wiem niestety tego. Psa na pewno nie powinienem tracić i zastanawiam się jeszcze, i w jaki sposób powinienem tych mm, więźniów, którzy tu są, ocalić. O właśnie tych tutaj, ale no niestety niestety nie udało mi się. Podchodziłem w ogóle do tych konsoli obydwu? Dobra, podchodziłem do tych konsoli. Eee, aha, chyba jak żołnierz przeciwnika dojdzie do tej konsoli, to wtedy włącza tutaj gazy i nam eliminuje naszych więźniów. W każdym razie chyba tam psem powinienem dobiec w pierwszym... w pierwszej kolejności ich wykończyć, no ale tak jak mówię, nie wiedziałem, tak myślałem, więc słabo. Dobra, chodźmy, oho, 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 oho. Dobra, widzę, że jest tutaj ich trochę, widzę, że tutaj biegną niestety następni. Dobra, zobaczymy, czy ta konsola usunie nam tą wieżyczkę, tak z ciekawości. Tak, ta konsola usuwa wieżyczkę, tutaj też coś mamy. Okej, tutaj mamy jakieś leczenie. Dobra, weźmy sobie je i tak mamy jeszcze trzydzieści minut. Ja wiem, że to jest sporo czasu, ale... Ale jeszcze, tak jak mówię, nie wiem, czy czegoś nie będziemy musieli tutaj dodatkowo zrobić. Tego wolę nie ryzykować w żaden sposób.
Very well. Yes, sir.
Okej.
At once. Affirmative. Agreed. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
Okej, po, po, podeszli mnie, podeszli mnie.
Very well.
Dobra, super, że mamy trzydzieści minut do wysadzenia bazy.
Affirmative.
Okej, tutaj widzę też jakąś konsolę. Nie wiem, co ona robi, ale kliknijmy ją. Standardowo. Okej, nic nie robi. Dobra, no to chyba musimy wejść do tego budynku. Tak mi się wydaje. Dobra, to sobie jeszcze spróbujemy się pozbyć tych ludzi. Nie wiem jeszcze, jak wygląda sytuacja z tymi beczkami. Mam nadzieję, że zniszczenie ich nie spowoduje przegrania misji. Ale wejdźmy sobie najpierw do budynku na wszelki wypadek. Uciekaj szybko, wykryto cię, uciekaj szybko.
Yes, sir.
No dobra.
Okej, czyli to jest ta nasza technologia. Mam uciekać szybko, wykryto mnie. No wykryto to mnie już dawno temu, tak naprawdę. Nie wiem, skąd posiłki im przyjdą. Tylko pytanie, gdzie mam uciec? Zakładam, że podejrzewam, że... U... Aha, zniszczyła, zniszczyłem też... Mm, tą wieżyczkę tutaj. Okej, widzę, że to raczej nic mi nie da. Aha, widzę, że czołgi lecą. A, dobra. Czuję, że tu jest gdzieś koniec. Widzę, że czołg tylko lekki daje radę. Dobra, ale widzę, że to ma...
Reinforcements have arrived.
Okej, widzę, że wjechało tutaj coś ciekawego. Tutaj powinienem dojechać.
Mission accomplished.
Tak, misja wykonana. Udało się dotrzeć do końca. Fajna, przyjemna misja. Ale oczywiście musiałem ją zrobić po swojemu, stracić cyberpsa i... <laughs> No i nie do końca po kolei, coś mi się tak wydaje. Ale tak jak mówię, bardzo, bardzo przyjemna, fajna, krótka misja. Oczywiście odblokowano w galerii dodatków Idziemy na dżumę. Eee, no i co? I z automatu nas oczywiście odniesie do ko-, o, odniesie, przeniesie nas do kolejnej misji, ale kolejną misję sobie, tak jak już mamy to w zwyczaju tej serii, rozegramy w kolejnym odcinku. No a co, z mojej strony myślę, że mogę bardzo serdecznie podziękować oczywiście za kolejny odcinek. Zapraszam oczywiście na następne odcinki.
Battle control terminated.
Zobaczmy sobie jeszcze galerię dodatków. Radykal-, radykalny skarb wewnątrz, tak? E, no i co, zapraszam oczywiście na kolejny odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.